Siemaneczko, widzowie. No idź. Siema, widzowie. Dzisiaj gramy w najlepszą gierkę, którą widzieliście w życiu. W ogóle tu ma się patrzeć, czy gdzie ma się patrzeć? Ale dziś gramy w Hand Simulator, to tą rączką będę mógł was łapać i wyrzucić za okno. Ale kamerek raczej nie będę robił. Nie wiem, nie. Bo kamerki to zawsze tutaj tak robi i wtedy zasłania się wszystko, bo muszę jakoś trzymać telefon. Więc zostawmy jak na razie, potem sobie usuniemy. Single, no widzę, dużo jest. Shooting fun level, ja bym sobie wziął. O, kiedyś grałem w tą w ogóle grę, ale nie było character fun, ale okej, no daj jakby co nagrał. Okej, ale jednak. Czekajcie, może was tu odłożę. Pim, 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 pim. O, ja nie mogę, to jest za dużo. O, tu was dam. Okej, to podchodzić do góry. Gra. Ojeju, to nie jest takie proste. Jezus, to jest trudne wręcz. W tym, aha, ty mogę rękę. Co to jest? <laughs> Myślę, że to jest trudne. No, dawaj rękę. O, jestem śpiący. Ogólnie, ale ok, schodzimy. I mogę złapać rękę. I mam. Pierwszy. O, niech sobie usiądzie. Wychilluj, wychillautuj, byczku. Wychillautuj. A co to? <laughs> Okej. To o, tam zostawcie łapkę w górę. Łapkę w górę. Łapka w górę. Oczywiście. I zostawcie subyka, bo ta ręka was złapie. I nie no, może nie zmiażdżę, ale musicie zostawić lajka. Trzymacie na to 3 sekundy. Raz, dwa i trzy. <laughs> Trzy.
<laughs> Mogę zeswitchować rękę. To jest dla tych, co nie subskrybują mojego. Nie no, żartuję. Wszyscy, wszyscy nie mają takiego mieć, okej? Wszyscy mają <laughs> normalne, ale okej. Zejdź na dół. Fidget spinnera, znaczy kiedyś były modne fidget spinnery, teraz nie są. Ale dobra, a nie, to nie tak. Okej. Patrzcie, to będzie rzut, rzut, rzut w dal. Uwaga. Uuu, poleciało. Brawo. Uuu. Okej, mamy to. Będziemy mogli inne tryby pograć, ale schodź. Zwalamy wszystko, poczekajcie. MacBook, który kosztował 30 tysięcy dolarów. Po co mi on? Mogę go zwalić, ale dlaczego nie mogę go zwalić? A, bo mi tutaj blokują rzeczy. Nie, po prostu nie można aż tak daleko tak pójść. Okej. Weźmy książkę i zanotujmy coś. Tylko oczywiście. No, zeswitchujmy rękę. Sobie weźmy w tą rękę fidgeta, spinnera. O, mamy, widzę hajs tam. Czekajcie. I od razu zmienimy rękę. I tu. I tu. I tu. No, prawie. Dojdziesz. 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 O, poczekaj. Dojdziesz, dobra, nie dojdziemy tam. Nie ma szans, widzowie. Tam się nie da dojść. O, a tutaj co mamy? Kalkulator. To weź to. Weź to. Ech. Nie nudź sobie. Bo... O, nie, ja bym chciał to wrzucić. Poczekajcie, widzowie. Okej, tutaj trzeba zrobić. Okej, i... Trafię? No nie, było to obok. Restart, ja chcę to wrzucić do pudła. I tu lecimy. Tu, tu, tu. Jezu. Okej. O nie, no. Wejdź w dół jeszcze raz. Okej. I... No. Aha, bo tu tym przyciskiem. Okej, cyk, czekajcie, cyk. <laughs> Tak rękę. I nie tak rękę.
Muszę to w końcu wrzucić. To jest mój jedyny cel na ten filmik. Muszę wrzucić to tam.
Z komputerem to jest to, tak?
O.
Z komputerem to jest to.
No chyba, że chciał być ze mną wtedy.
Ja nagrywam cały czas, przypomnę wam. O, jest! Trafiłem w końcu do pudełka, tak? Czy... Ej, gdzieś to znikło. Spadło i zniknęło. Aha. Mhm. Dobra.
To jest SI?
Jeju.
Z komputerem?
O. Nielokalna to jest z komputerem.
To nie wiedziałem.
Muszę się przyłączyć. Widzicie, widzowie, ja nagrywam i takie tutaj przeszkadzanie mi. No nie wierzę, no. Okej, weźmy ten komputer i najchętniej go wywalmy, bo po co nam on jest w końcu, nie? Okej. No idź sobie, <laughs> spadaj. O, jest, chyba go wystarczająco popchnąłem i jest. Wrzuciłem wszystko, co chciałem. W końcu, nie? Wszystko, co chciałem, tylko ta ręka musi być gdzieś indziej, bo ona mi tu przeszkadza. Przeszkadzasz mi ręką. Czemu wtedy nie mogłem tam przeciągnąć, a teraz mogę?
Jak się tutaj włącza komputer?
O, no musisz przyciągnąć kwadrat, musisz kliknąć. Jezu, tata, ja nagrywam. Daj mi nagrać w spokoju. Widzowie, no tu się nie da w tym domu po prostu. Okej, i teraz wyrzucam pieniądze, bo po co nam one w końcu, nie? Cyk. No dawaj, spadnijcie, jest do pudła. No, oczywiście, że to nie do pudła. Okej, mogę tam przejść? A czemu w tamtą stronę mogę? To może spróbujmy tym. Dobra, spróbujemy. Nie widzisz, Spinner, nie spadaj! Ciekawe, kiedy została robiona ta mapa, bo nie pamiętam już. Czy na pewno kiedy była moda na Fidget Spinner, bo pamiętam, była chyba jeszcze, no bo nie wiem, tam dawno już tą grę grałem mega. Nie tak.
I idealnie do pudełka. Brawo, brawo. Dla mnie. Do pudełka idealnie wrzuciłem. Ok, let's go. Robimy ręczką. My sobie weźmy nożyczki. Okej, teraz nożyki bierę. Tym. Nie, <laughs> jeszcze niżej. Jeszcze muszę chyba troszkę przyciągnąć. Mam to? Nie. Nie. Robię grab. Czemu to nie działa? <laughs> No nie wiem, że nie działa. I to czy działa, ale nie działa. No nie mogę tego. Dobra, biorę kalendarz. Już moja postać się wkurzyła. Bierze kalendarz teraz. Jeszcze nawet kalendarz nie mogę złapać. Super, super. Dobra. Grab, grab, złap chociaż te rzeczy. O, okej. Którymś z tych złapałem? Fajnie, nic <laughs> nie złapałem. Dobra, wyjdźmy. Game loading. Puf. Game loading. <laughs> Co powiększenie kamery. Super. Ready to go. Poczekajcie, ile minut się nagrywa. Spox. Spox. Zamknij. Jezus, reklama. Shopping levels? Może nie. No to serio, to od nowa całe. Dlaczego? Dlaczego to całe od nowa? Start. Nie wierzę, ludzie, czemu tych reklam jest nawalone tutaj? Fun levels. Robimy ich. <laughs> Normalnie to będzie walka. Na te. Okej, mamy. Ui. Okej, mamy. No, pamiętam, pamiętam. Tutaj mamy to. Bo kiedyś grałem, jak mówiłem wam. Okej, tutaj trzeba obrócić rękę. Okej, trochę logicznie tutaj trzeba. Jakoś tak przestawić rękę. O, chyba mam. Tak mam. To ten, okej, jak mam już, to nie puszczamy. Okay. I atakujemy ich. Atakujemy. Bierę ten i mu... Giń. Puf. Pierwszy przeciwnik wywalony.
Teraz od boku. Od boku. Od boku. Giń. Dobra, to od tyłu głowy, okej? Przeżyjesz, prawda? No co ty robisz, bo na pięści cię porobię. No chodź, dawaj, no. Uff. Czekaj. Puf. Uj, ale teraz wyrzuciłem. Czekajcie, zrobimy restart. No rób ten restart. Okej, ciekawe, czy ich mogę gołymi rękami. Dobra, zaciskam rękę i... O, mogę ich tak walnąć. O, puf. On upadł? Czy jeszcze nie? O, taki jesteś, taki jesteś. <laughs> To ci bije tą rękę, rękę. Patrz, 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 patrz. Tu. No, o, przepraszam. I masz. <laughs> Nie, to nie działa. Albo o, tym palcem, palcem, palcem ci pokazuję, gdzie masz iść. Tam masz iść, rozumiesz? Wywalaj się, no. Zniżam go do poziomu. No. Wywalę ci stopy. Rozumiesz? Stopy ci wywalę. No jak on to żyje? Przecież normalny człowiek już by upadł. Ostatnia próba. Ale go podniosłem. Ja go podniosłem. To i się wywalił w końcu. No i widać. Sobie <laughs> śpi, leży. Switch hands, teraz druga ręka w akcji. Idzie tu, tutaj i leci do góry. Podniosimy. Apu, apu. No dawaj do góry. O, no, <laughs> wywalili się. Czyli z ręki też można. Fajnie. Tak dziwno. W ogóle typy co se leżą. Ten. Jeszcze żyjesz? Idę po kij baseballowy. Zaraz mu walnę, że nie będzie żył. <laughs> Okej, proszę złap go. Złap go. Kij baseballowy i... O, jest, mam go. Okej. Teraz zemsta idzie. Zemsta? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy zemsta, ale go walniemy jeszcze raz, bo zemsta to chyba on powinien na mnie zrobić. No, poczekajcie, muszę. Masz, masz ty.
Chodź. No nie, muszę go jakoś dobrze walnąć. Dawaj, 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 dawaj. No nie, no co to? Jest, podnosimy go, podnosimy, dobra. Pół jego łeb. Dobra. Ileż mamy minut? No, halo, chcę sprawdzić, już mam 15 minut, to za dużo jak dla was. Okay, ja się z wami żegnam. Poczekaj, ta. Robimy. Co tutaj mamy? Mamy kółeczko. Kółeczko. Możemy sobie zrobić. Arrow. Star, ok, weźmiemy sobie tutaj piękne. Wow. Nie no, pięknie. Okej, tutaj zrobiliśmy nasz piękny obrazek. Ja się z wami żegnam do następnych filmów i pa. Pa. Elo.